Wojciech Szczęsny z samego rana w poniedziałek ląduje w Barcelonie. Donosi Tomasz Włodarczyk. Polski bramkarz przejdzie testy medyczne i podpisze kontrakt z Blaugraną. Okazuje się jednak, że Polak nie zostanie hucznie przywitany. Wygląda na to, że poszukiwania zastępstwa dla Marca Andre ter Stegena w Barcelonie zostały zakończone. Niemiecki bramkarz w wygranym meczu pięć do jednego z Villarrealem odniósł poważną kontuzję kolana i zabraknie go przez kilka najbliższych miesięcy. Barcelona nie ma w składzie wystarczającego dobrego następcy. Penia już w poprzednich rozgrywkach pokazał, że nie gwarantuje jakości na światowym poziomie. To spowodowało, że Blaugrana zwróciła uwagę na Wojtka Szczęsnego, który niedawno tak zakończył karierę. Polski golkiper wahał się przed podjęciem decyzji, jednak w końcu zaakceptował ofertę Barcelony. Teraz okazuje się, że Szczęsny z samego rana w poniedziałek, trzydziestego września, przejdzie testy medyczne. Z tego co słyszymy, transfer raczej odbędzie się po cichu. Nie zostanie zorganizowana żadna konferencja prasowa. Golkiper przejdzie badania w lokalnym ośrodku medycznym. Parafuje kontrakt, spotyka się z prezesem Joanem Laportą i od razu bierze się do pracy. Najbliższy mecz Barcelona zagra we wtorek, w drugiej kolejce Ligi Mistrzów. Blaugrana podejmie Brno.